Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy makowiec. Na ciasto będziemy potrzebować dwie szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, pół szklanki cukru, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, jedno jajko i tutaj mam piętnaście deko stopionego masła. I składniki ciasta należy bardzo dokładnie połączyć. A na masę makową potrzebujemy. Ja mam czterdzieści deko zmielonego maku. Ja mak kupuję w markecie zmielony. Mak zalałam dwoma szklankami wrzącej wody i pozostawiłam do ostudzenia. Ponadto garść rodzynek, garść orzechów, trzy czwarte szklanki cukru, pięć deko stopionego masła, cynamon. Możemy użyć wanilii, ale ja dodaję cynamon i mam tutaj trzy białka. Białka ubiję i połączę z masą makową. A ciasto już mam prawie przygotowane i teraz wyłożę do formy formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Mam wyłożoną papierem do pieczenia. Większą część ciasta wyłożę, a tak jedną trzecią pozostawię na wierzch. Później jeszcze dołożymy migdałki, płatki migdałowe. Do tego ciasta dołożę garść płatków migdałowych. Tak mam ciasto przygotowane. Teraz ubijam białka ze szczyptą soli. Białka już mam ubite, łączę z masą makową. I dokładnie należy pomieszać.
Tak, masę już mam przygotowaną. Wykładamy na ciasto. Wyrównujemy całą powierzchnię, a na wierzch dam pozostawione ciasto z dużą garścią płatków migdałowych. Tak, mam wyrównaną powierzchnię. Tutaj do ciasta dodaję dużą garść płatków migdałowych, mieszam i posypujemy ciasto taką kruszonką z płatkami. Makowiec będziemy piekli pięćdziesiąt minut około. Ja zawsze powtarzam, że każdy ma inny piecyk. Do własnego piecyka musimy dostosować czas pieczenia. Ja piekę pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Makowiec wędruje do piekarnika. Makowiec mamy upieczony, wierzch oprószę cukrem pudrem. A tak wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Makowiec.